Dzień dobry, witam po przerwie. Cała Polska, nie tylko cały Szczecinek, mówi o naszym kocie, symbolu miasta, jak się okazuje, o kamperze, który dokonał żywota kilka dni temu, bywalcu i lokatorze przystanku autobusowego przy ulicy Jana Pawła. Kot znany, lubiany. Gazeta Wyborcza nawet nazwała go najbardziej znanym mieszkańcem Szczecinka, to państwa odsyłam do Wikipedii <laughs> albo do wyszukiwarki. Ale myślę, że jest to dobra okazja, żeby porozmawiać właśnie o kotach. O tym, jakie są, co potrafią, czemu się zachowują, jak zachowują. Moim Państwa gościem jest Anna Andrysz, technik weterynarii, ale też trener i behawiorysta psów i kotów.
Dokładnie tak.
To co można powiedzieć o takim kocie, który mieszka na przystanku, a jednocześnie ma dom, ale tak kocha ludzi?
Na pewno wybrał sobie mieszkanie na dworze. Tak, zdecydowanie.
Mhm.
Pamiętajmy, że koty są troszeczkę mniej udomowione niż psy. Pies to było pierwsze zwierzę, które w ogóle zostało udomowione. Koty tak zawsze sobie były koło nas i korzystały z tego, co się dzieje.
Mhm.
Po prostu. Ale jeżeli albo my działaliśmy im na nerwy, albo coś im nie pasowało, to sobie po prostu wychodziły, zmieniały tutaj właściciela, zmieniały punkt jedzenia. O, może tak.
Mhm.
Zaczęliśmy trzymać koty w domu i oczywiście jest to na plus, bo koty też no i troszeczkę zagrażają ptakom, tak? I mogą zostać potrącone. Ogólnie są i plusy, i minusy posiadania kota w domu i posiadania kota wychodzącego. Gdybyśmy robili wszystko idealnie, no to zawsze lepiej mieć koty wychodzące.
Aha, no to ten był wychodzący, zdaje się.
Ten był wychodzący zdecydowanie. No i ten raczej ptakom nie zagrażał, on nie był raczej z tych łownych, <clears throat> on był z tych leżących głównie.
Mhm. Nie? On zbyt dobrze miał po prostu, nie musiał łowić.
Tak, on był z tych, znaczy akurat to jest ciekawa sytuacja, bo koty po prostu są albo łowne, albo nie są łowne. I jeżeli chcę mieć kota, który będzie mi łapał myszy i ptaki, a on tak za bardzo sobie nie radzi, to to, że ja mu obetnę jedzenie, to nie znaczy, że on sobie będzie lepiej radził.
Mhm.
On po prostu jest z tych nieumiejących.
Aha, to był ten nieumiejący, tak?
Raczej tak. <laughs>
W porządku. Czyli kot sobie wybrał miejsce zamieszkania nie tylko dlatego, że mu pasowało na podwórku, bo jest świeże powietrze, ale dlatego, że miał łatwy dostęp do jedzenia.
I był bardzo społeczny, na zasadzie lubił być głaskany, lubił być wśród ludzi.
Mhm.
Nie każdy kot będzie. Tak samo nie każdy człowiek. Co mamy introwertyków i ekstrawertyków. No i on był raczej takim ekstrawertykiem. Nienachalnym, tak?
Mhm.
Bo można sobie było koło niego siedzieć pół godziny i on kompletnie nie zwracał uwagi, ale też nie przeszkadzało mu to, że ktoś go głaskał, gdzieś tam się ocierał, mruczał.
Dziesiątki ludzi.
No i właśnie. I nie każde zwierzę sobie z tym poradzi. Chodzi przede wszystkim o to, żeby to zwierzę wybierało.
Mhm.
Tak? A często niestety to my chcemy wybierać.
No dobrze, to
I stąd są też problemy behawioralne docelowo.
właśnie, problemy behawioralne. Czy ten kot miał jakiś kłopot ze sobą?
Nie, myślę, że był właśnie bardzo fajny i stabilny. Nie miał problemów z psami, zresztą też na szczęście mieszkańcy starali się te psy gdzieś tam trzymać z daleka. Ale nawet kiedy był jakiś pies, który miał problem z kotem, to przez to, że on od tego psa nie uciekał, to nie było instynktu gonienia, więc był względnie bezpieczny. Właśnie, był dosyć społeczny, jeżeli chodzi o ludzi, więc nie przeszkadzało mu to mizianie co chwilę.
Mhm.
I nawet mu się w większości przypadków podobało. Dodatkowo, no właśnie, miał to jedzenie, nie potrzebował dużo ruchu, zresztą było po nim trochę widać, że nie potrzebował dużo ruchu.
Aha.
W związku z tym no, czuł się idealnie, po czym możemy stwierdzić, że nie miał za bardzo problemów, bo był spokojny.
Mhm.
Tak samo działa z psami, tak samo działa z ludźmi. Jeżeli jestem taka, to coś mi jest. Ale jeżeli jestem wyluzowana, to znaczy, że czuję się pewnie i bezpiecznie.
Mhm. Podobno to kot wybiera człowieka, nie człowiek kota. Tak jest?
I tak i nie. Znaczy psy, gdyby miały opcję, to też by psy wybierały człowieka.
No ale psy to jakoś tak łatwiej chyba się układa, co? Bo kot to takie indywiduum jest.
Znaczy, powiem tak, koty mają zdrowsze granice niż tak.
Tak?
Są niektóre psy, które mają zdrowe granice, to się zdarza rzadko, bo z reguły pies po prostu nam wszystko wybacza. I te problemy, te rzeczy, które mu nie pasują, trzyma w sobie. W związku z tym ma więcej problemów z automatu. Kot ma zdrowsze granice, czyli jeżeli na przykład kot usiądzie na kolanach i zostanie pogłaskany i nie chciał być głaskany, to mamy dwie opcje. Albo ucieknie z kolan, albo ugryzie.
Aha.
A pies by tak siedział i czekał, no w sumie go lubię, niech mu będzie i to wszystko by gromadził w sobie. Tak?
Mhm.
Koty mają te granice zdrowsze, plus mają opcję na przykład uciec na kanapę, na szafę.
Tak.
Schować się pod kanapę. No pies nam się nie schowa za bardzo pod kanapę, no chyba że mamy jakiegoś jorka, tak?
Tak. No bo nie umie. <laughs> Mhm.
No na szafę na pewno nie wejdzie. Więc te psy są wiecznie narażone na nasz kontakt, jeżeli my chcemy ten kontakt cały czas utrzymywać, a koty mogą sobie właśnie wejść na szafę i mieć nas w nosie. I od nas odpocząć przede wszystkim.
Mhm. Kota można sobie wychować?
Oczywiście.
No bo on i tak zrobi, co ma ochotę.
Znaczy też jakby zdefiniujmy wychować. Dla mnie wychowanie to jest...
No tak trochę uczłowieczyć, okej?
Tak, dla mnie wychowanie to jest zapewnienie wszystkich potrzeb i sprawianie, żeby to zwierzę czuło się bezpieczniej. Przede wszystkim było stabilne emocjonalnie, tak? Jeżeli jestem stabilna, to też jestem szczęśliwa. Dla większości ludzi wychowanie to jest sprawienie, że zwierzę robi to, co ja chcę.
Mhm.
Także to są trochę dwie definicje. Z mojej definicji kota oczywiście jak najbardziej, nawet trzeba. Z tej drugiej też idzie to zrobić, tylko jest to dużo, dużo trudniejsze i wymaga od nas dużo więcej.
Mhm.
Można trenować z kotem. Są koty, które robią sztuczki.
Na przykład aportują?
A aportuje to praktycznie każdy.
Kot?
Tak.
Jak nauczyć kota robić cokolwiek, oprócz tego, że oczywiście daje mu się jedzenie albo nie? Można się z nim jakoś tam inaczej dogadać?
Nie tylko jedzenie będzie nagrodą, ale główną nagrodą oczywiście zawsze jest jedzenie. Nagrodą może być zabawa, tak samo jak u psa. Nagrodą może być kontakt społeczny, czyli mizianie.
Mhm.
Wszystko zależy od tego, jaki mamy charakter. Ale no, zdecydowana większość kotów będzie chciała mieć jedzenie w formie nagrody. Schemat jest dokładnie taki sam jak u psów, tylko musimy to podzielić na troszeczkę mniejsze etapy i mieć dużo więcej cierpliwości.
Tak.
Tak, także to jest... Zwierzęta bardzo fajnie uczą nas rzeczy.
To czego możemy się nauczyć od zwierząt, a właściwie to od kotów?
Od kotów. Przede wszystkim od kotów zwierząt, przede wszystkim tych zdrowych granic.
Od kotów zwierząt.
Koty szybko mówią, kiedy im się coś nie podoba, kiedy im się podoba. I dobrze by było, żebyśmy też tak robili, no bo dużo problemów międzyludzkich by się wyeliminowało, tak? Jeżeli ja bym nie przymykała oka i nagle nie wybuchała. Bo tak mamy w zwyczaju, tak? Przymykamy, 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 jeszcze wytrzymam. Frustracja nam rośnie i nagle...
Detonacja.
Tak, dokładnie. A koty szybko mówią na spokojnie nie. Nie podoba mi się, albo wręcz przeciwnie, tak, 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 ja bym bardzo chciał. Tak? Są cierpliwe i wytrzymałe w postanowieniach, że tak powiem.
Mhm.
Jeżeli kot, na przykładzie mojego kota, jeżeli chce gdzieś wejść, to ona będzie bardzo powolutku, nawet przez 5 minut, ale stopniowo przesuwała się w to miejsce i sprawdzała, czy mi to odpowiada, czy nie. Tak? Znaczy, tym bardziej jak mi nie odpowiada, tym bardziej ona będzie cierpliwie tam stała. Tak? Także to też warto. Kotu ogólnie uczą, o może nie od kotów, ale koty uczą porządku. Wchodząc na stoły, na meble, tak? Wszystkie małe rzeczy, które mogą spaść, no raczej powinny być zabezpieczone. Moja kotka kiedyś wyciągała mi torebki od herbaty z kubka i wkładała do butów.
Mhm.
W tydzień nauczyłam się od razu wyciągać torebkę z herbaty i wyrzucać do kosza na śmieci.
Znaczy, jako behawiorysta coś załapałaś z tego?
No ja się dużo nauczyłam przy niej. Właśnie porządku, schematu.
No z tej akcji z torebkami herbaty.
Znaczy, koty ogólnie są bardzo zabawowe. One lubią się bawić, one lubią psocić, tak? To jest dla nich taka... Oczywiście nie każdy kot będzie miał inny charakter, ale zdecydowana większość, jeżeli mamy mówić o jakimś stereotypie, no to właśnie koty to są takie psotniki, lubią się bawić, tak?
Mhm.
Lubią tą energię. Lubią wkładać, wyciągać, zrzucać, przesuwać, tak? Coś się dzieje, szczególnie przede wszystkim te koty, które siedzą w domu.
Mhm.
Kot wychodzący zaspokoi sobie potrzeby na dworze poprzez polowanie i ukrywanie się. Kot, który siedzi w domu, no po prostu się cały czas nudzi.
Aha.
Więc jeżeli mamy kota w domu, to powinniśmy, zaspokajając jego podstawowe potrzeby, urozmaicić jednak mu to życie. No bo co robi kot? Śpi i je.
Mhm.
A kot jako zwierzę ogólnie potrzebuje robić rzeczy, tak jak i my potrzebujemy. Jeżeli ktoś był zamknięty na kwarantannie 2 tygodnie podczas pandemii, to doskonale wie, że po 3 dniach zaczął wariować.
Mhm.
Bo nie miał co robić, bo potrzebował pracy fizycznej i psychicznej.
I zwierzęta w domu też potrzebują tej pracy fizycznej i psychicznej, więc powinniśmy im dawać, oprócz oczywiście zapewnienia podstawowych potrzeb, musimy im dawać coś, nad czym będą mogły pracować.
Mhm.
Jeżeli chodzi o koty, no to są takie jakieś zabaweczki. Można kupić, można zrobić samemu z rolek po papierze toaletowym. I one stamtąd muszą sobie wyciągać jedzonko. Przyjemne z pożytecznym. Kot wolniej je, ma zajęcie, ma zaspokojoną potrzebę zdobywania jedzenia.
Aha.
Druga sprawa.
Czyli kot musi, jako drapieżnik, musi się jednak natrudzić, tak, z tym jedzeniem.
Musi zdobywać jedzenie.
Bo jak ma zbyt łatwo w misce, to...
Dokładnie. To zaczyna być wybredny, zaczyna jeść emocjonalnie, koty również jedzą emocjonalnie.
Aha. Mhm.
Może iść w jedną stronę, czyli ja zajadam emocje, albo mogę iść w drugą stronę, że ja przy okazji stresów nie będę w ogóle jadła. Kolejne, już pomijam, że większość ludzi nieodpowiednio karmi koty, czyli w tej karmie jest za mało mięsa, ale to już jest temat rzeka na inny raz. Co do urozmaicenia życia kota w domu, no to mamy kotyfikację tak zwaną, czyli kotyfikację, <laughs> czyli przystosowanie domu do kota.
Kotyfikację.
Robimy sobie kotostrady, że tak powiem, tak? Ogólnie nie musimy kupować specjalnych sprzętów albo ustawiać na ścianie półek. Możemy po prostu dobrze poustawiać meble w ten sposób, żeby kot mógł sobie chodzić góra-dół.
Mhm.
Tu wskoczyć, tam się schować, tu gdzieś wejść pod. Niektórzy specjalnie przystosowują dom pod to, kupując do tego tylko przeznaczone właśnie sprzęty, tak jak drapak jest sprzętem typowo dla kota, tak samo są odpowiednie półki na ścianę, też typowo dla kota. No ale można to fajnie zrobić samemu ze zwykłych półeczek albo lin.
Koty... Ile kot żyje? Kilkanaście lat? To dużo.
Kilkanaście lat, dokładnie. Ja osobiście znałam kota, który miał lat 21.
Godny wiek.
Tak, i to był akurat sfinks, ale koty, tak jak i u psów, z reguły koty tak zwane mieszane będą żyły dłużej i będą bardziej odporne.
To jak to jest z tą kocią dietą? I oczywiście to pewnie jest związane ze szczęściem i Bóg wie czym jeszcze.
Mhm.
Sięgam oczywiście odwołuję się do naszego kota z przystanku, naszej maskotki miejskiej.
Mhm.
On jadł wszystko <laughs> i był szczęśliwy i żył 12 lat.
Tak. Mhm.
No to jest okej?
To jest krótko.
To krótko.
12 lat to jest dosyć krótko. Standard to jest, mówię o kotach, które aktualnie mają opiekę weterynaryjną właśnie, tak, i ogólnie naszą opiekę, czyli dajemy jedzonko, no i chodzimy do weterynarza w momencie, kiedy coś się dzieje. No to to są koty z reguły od 15 do tych właśnie 19-20 lat.
Mhm.
12 to jest tak, to nie jest źle, 8 to by było źle, ale no nie jest najlepiej. Gdyby to przełożyć na ludzi, no taki wiek, no mniej więcej 60.
Wiek średni.
Tak niby człowiek trochę przeżył, ale trochę słabo
No to chłopak przed emeryturą jeszcze, nie? <laughs>
w tym wieku odejść, więc Też między innymi dlatego, że może właśnie jadł wszystko.
Aha. No dobra, to mieliśmy o tej zawartości karmy w karmy w karmie to
Tak. <laughs> Dokładnie. Ilość mięsa, ilość soli i konserwantów ma duży wpływ.
i zbóż.
Których w ogóle nie powinno być. Tak naprawdę.
Jesteś behawiorystą zwierzęcym.
Tak.
Z jakimi problemami najczęściej się stykasz?
Jeżeli chodzi o koty, jest to agresja.
Mhm, koty.
Jest to agresja czy do innych kotów, czyli konflikty między kotami, czy agresja do ludzi. Jest to załatwianie się poza kuwetą.
Mhm.
I bardzo rzadko stricte do tego jednego problemu przyjeżdżam. Zazwyczaj to jest ogólnie pakiet.
Mhm.
Ogólnie nigdy nie ma jednego problemu. To jest zawsze pakiet. Jest jeszcze opcja wymuszania miauczeniem, czyli miauczenie w nocy, takie rzeczy, które jednak dosyć przeszkadzają.
Mhm.
Plus, no, wypadła mi ostatnia rzecz z głowy, bo jest właśnie najrzadsza. Drapanie mebli. Z reguły jak kot drapie meble, to tam machamy ręką.
Mhm. A nie powinniśmy?
Dopiero jak dochodzi kolejny... To zależy od nas, jak chcemy, żeby nasze meble wyglądały.
No to może...
Bo to drapanie mebli nie jest problemem behawioralnym.
No wiadomo, że... Mhm.
Tak? Tylko też pamiętajmy, że 99% ludzi dzwoni do mnie, kiedy oni mają problem z kotem, a nie kiedy kot ma problem.
No to kot nie zadzwoni.
Tak samo z psami.
Całe szczęście.
Jeżeli ja mam problem z psem, to dzwonię, a nie jeżeli pies ma problem.
Mhm.
Tak? Dlatego do małych psów się przychodzi rzadziej i dużo później, a do dużych się przychodzi dosyć szybko. Bo jak mnie Rottweiler pociągnie na smyczy albo będzie szczekał na sąsiada, to problem.
A tak. Bo po dużym psie szybciej widać problem.
Bo ja mam większy, mi jest głupio, jeżeli chodzi o społeczeństwo, lub mnie boli ręka na przykład przy okazji ciągnięcia, lub ja mam naprawdę mocno poniszczone meble.
Mhm.
Koty nie robią takich zniszczeń jak psy. Z kotami nie wychodzimy na dwór, na smyczy, znaczy większość, zdecydowana większość ludzi nie wychodzi. Więc jeżeli mówimy o niefajnych kontaktach między kotami, to dopiero wtedy, kiedy dokacamy sobie w domu. No to wtedy robi się konflikt. No to wtedy jest telefon i przyjeżdżam.
Mhm.
Z psa.
Dokacamy, czy jak pojawia się kolejny kot?
Kolejny kot, dokładnie. Dokaca się ogon.
A to podobno jest metoda, żeby ten pierwszy się nie nudził i w ogóle, tak?
No, różnie bywa. Ogólnie najlepiej wziąć dwa koty naraz. To jest ideał.
Mhm.
Tak? Szczególnie te, które się znają, albo to już nie robi dużej różnicy.
Ktoś się decyduje na kota, niech weźmie dwa.
Jeden kot czy dwa koty.
Ale muszą mieć dwie osobne kuwety, prawda?
Tak, zasada jest taka, że mamy tyle kuwet, ile kotów i jeżeli jest więcej niż jeden kot, to mamy tyle kuwet, ile kotów plus jeden. Mam 10 kotów, powinna mieć 11 kuwet, tak powinno być idealnie.
Mhm.
Dobra, wróćmy do drapania mebli.
Tak,
Nie powiem czemu.
<laughs> drapanie mebli nie jest problemem behawioralnym. Jest problemem naszym wyłącznie.
Tak.
Drapanie jest naturalnym zachowaniem kota. I kot tego potrzebuje. Kot będzie drapał z paru powodów. Będzie drapał, żeby sobie naostrzyć pazurki, nie stępić, tylko właśnie naostrzyć.
Mhm.
I będzie drapał, żeby zostawić swój zapach. Tutaj na łapkach jest bardzo dużo gruczołów zapachowych, więc też te drapaki, jeżeli są w złym miejscu, to właśnie kot nie ma potrzeby i chęci ich drapania.
Mhm.
Drapak powinien być w przejściu, w korytarzu, bardzo ewentualnie gdzieś przy oknie, żeby, jeżeli drapak jest wysoki, żeby kot sobie mógł obserwować, ale przede wszystkim gdzieś w drzwiach i w korytarzu, no bo tam kot chce zostawiać swój zapach i mówić wszystkim, którzy przychodzą, rzeczy, których my i tak nie rozumiemy <laughs> i nie czujemy, no ale dla niego to jest ważne, że on zostawił w punkcie komunikacyjnym informację.
Mhm. Jestem. Jaki jest dobry wiek, dobry moment na kastrację kota, na sterylizację?
Jeżeli chodzi o sterylizację, to tak idealnie czekamy do pierwszej rójki i od razu sterylizujemy lub około pół roku.
Mhm.
Jeżeli chodzi o chłopaka, też to jest około pół roku. Lub czekamy do czasu, w którym mocz zacznie bardzo intensywnie pachnieć.
W domu może być to kłopot. Nie?
Tak, no ale wtedy od razu widzimy, dobra, umawiamy.
Aha, no to już.
<laughs> Następnego dnia. Na szczęście jest to krótki, szybki zabieg, więc to zawsze idzie, że tak powiem, gdzieś wcisnąć u lekarza, bo to jest naprawdę parę minut.
<laughs>
Ten zabieg trwa parę minut. Tak, więc i też można wykonać w każdej chwili. U dziewczynki trzeba wyciszyć rójkę i dopiero zrobić zabieg, tak? A u psów to już w ogóle tam jest więcej zabawy.
Podejście behawiorystów. O, wiesz, nasikałeś na łóżko moje ulubione ubranie i ręczniki. Nic się nie stało, teraz już wiem, że teraz.
<laughs> Znaczy tak, dlaczego warto kastrować koty?
Nie?
W przypadku psów tu jest dużo, można sobie o tym porozmawiać, tak? Dziewczynki zawsze z samcami to zależy, ale jeżeli chodzi o koty, zawsze warto. Samiczki, one się często bardzo męczą w rójce. I fizycznie, i psychicznie. Dodatkowo mamy kwestie zdrowotne, czyli ropomacicze i guzy listwy mlecznej. Zapobiegamy kastrując. Jeżeli chodzi o samców, raz, dla nas nie ma znaczenia moczem. Ten mocz jest bardzo... To jest taki piżmo. Takie bardzo... Takie, no nie polecam. A kot będzie nam znaczył meble, kanapy. Nie polecam. Czyli dla nas jest to lepiej zawsze wykastrować. Druga sprawa, te koty mają większe tendencje do ucieczek, bo one mają bardzo silny instynkt, one muszą. To jest w ogóle ich cel życiowy, tak?
Mhm.
Rozmnażanie. I teraz, nawet jeżeli mam typowo domowego kota, ale na przykład nie pozabezpieczałam sobie okien.
Właśnie chciałem o to.
No i właśnie.
Otworzyłem drzwi.
To już pomijam, że otworzyłam drzwi albo okno na oścież i kot mi zwiał, tak? I spadł z trzeciego, czwartego piętra. Albo wszedł w ten uchylone okno i sobie zmiażdżył narządy wewnętrzne i niestety umarł bardzo nieprzyjemną śmiercią, tak?
Mhm.
Dlatego warto to zabezpieczać. Ale przede wszystkim wchodzi w, tak samo jakbym miała kota, który wychodzi.
Normalnie. Wchodzi w konflikty z innymi kotami, więc są bójki, a koty w momencie, kiedy jeszcze tam podrapią, to nie, ale jeżeli ugryzą, one mają bardzo cienkie kły. I nie wiem, czy byłeś kiedyś pogryziony przez kota, ale działa to tak, <laughs> że jeżeli kot mnie ugryzł, nie wiem, w palca, to co powinnam zrobić?
Załóżmy, że nie. Tak.
Oczywiście to przeczyścić i sobie zaznaczyć długopisem obramowanie tego czerwonego naokoło.
Mhm.
Jeżeli w ciągu 2 dni mi się to mocno powiększy, to muszę zacząć brać antybiotyk, bo może mi spuchnąć ręka aż do ramienia. Bo w związku z tym, że te kły są bardzo cienkie, one tam od razu są wprowadzane bakterie. I to o to chodzi.
Mhm.
I później właśnie tam się robią ropnie duże, robią się zapalenia. My mamy wszystko spuchnięte, tak? Lekarze weterynarii bardzo regularnie biorą antybiotyki, więc są często odporni, jak są chorzy.
No dobra, to...
No i właśnie, wchodzą w bójki z innymi kotami, więc z automatu tu życie im się trochę skraca. A druga sprawa, no wpadają pod te samochody. Więc kot kastrowany będzie żył 6 do 8 lat. Jeżeli mamy kota niekastrowanego, znaczy niekastrowany, tak? Jeżeli mamy kota wychodzącego niekastrowanego, który jest starszy, to on jest wtedy wielki, on jest cały podrapany, to jest taki gangster z osiedla.
Mhm. Mhm.
Bo to znaczy, że inne koty, że on naprawdę sobie musiał poradzić. Tylko była szkoła życia. A kastrowane? Ja sobie pochodzę, żeby pozwiedzać.
Mhm.
I tyle. I ja bardziej uważam na samochody, ja nie wchodzę w bójki, bo widzę innego kota.
To...
Okej.
Mhm.
Jesteśmy w stanie sobie porozmawiać. Dlatego kota nawet niekastrowanego ja nie jestem zagrożeniem.
Czyli technicznie, praktycznie jest większe prawdopodobieństwo tego, że taki kot, który sobie hycnie przez otwarte drzwi, a jest kastrowany, to że wróci, niż ten, który nie jest kastrowany.
Tak. Tak, znaczy one ogólnie raczej będą wracać, jeżeli będą miały opcję, dokładnie, ale właśnie dłuższe takie wycieczki będą robiły koty kastrowane, tak?
Kiedy będą chciały coś zjeść, to przyjdą, tak?
Lub w ogóle stwierdzą, że mają w nosie, bo tam za dużo dziewczynek się kręci, jeszcze znalazłam gdzieś jakieś jedzenie. Tyle, że znowu też pamiętajmy o tym, że jeżeli chodzi o te powroty, to to zależy, w jakim kot był stanie. Czyli jeżeli był spokojny, emocjonalnie, czuł się bezpiecznie, to dla niego to bycie na zewnątrz nie będzie aż tak dużym stresem, jest większe prawdopodobieństwo, że trafi z powrotem do domu. Jeżeli miałam kota z jakimiś problemami, no to on wyjdzie na dwór, samochody, ludzie, psy i w tym momencie koty uciekają i chowają się. A najprawdopodobniej w międzyczasie uciekają z okna albo będą gdzieś potrącone, gdzieś tam pogryzione. To tym bardziej, jeżeli jestem uszkodzona, czyli nie jestem w stanie walczyć, to ja się będę ukrywać.
Mhm.
I te koty się chowają w jakichś dziurach i później nie idzie ich znaleźć, bo one się chowają wszędzie.
Mhm.
I z tego są problemy właśnie z powrotami. Druga sprawa, warto chipować, że jak ja znajdę sobie takiego kota, przejeżdżam i od razu wiem, do kogo należy, tak? Dużo łatwiej oddać go właścicielowi.
To jest obowiązek czipowania psów, natomiast kotów to...
Tak, koty są tak trochę po macoszemu traktowane i jeżeli chodzi o wściekliznę i jeżeli chodzi o te chipy, a pamiętajmy, że no właśnie koty wychodzące mają dużo większe prawdopodobieństwo kontaktu na przykład ze wściekłym lisem.
Niż pies nasz domowy. Tak? Koty też drapią i gryzą ludzi.
Tak.
Aj, no właśnie, więc jakby tutaj trochę to prawo tak działa śmiesznie. No ale też pamiętajmy, jeżeli chodzi o zagrożenia kotów wychodzących, koty są przysmakiem niestety lisów. Więc jeżeli nie mieszkam w centrum miasta i tak.
Lisy jedzą koty?
Nie, że jakoś regularnie, no bo one są często podobnych rozmiarów, tak, ale ogólnie jeżeli mają opcję, to je zaatakują i gdzieś tam sobie skosztują takiego naszego kotka.
No ale sobie tak lubią przekąsić.
Więc jeżeli chcemy wypuszczać, to jest naprawdę ogólnie lepiej jest w aktualnym stanie rzeczy trzymać kota w domu.
Na kanapie.
Ale z zapewnieniem wszystkich potrzeb.
Na kanapie niech sobie drapie kanapę.
Mówię, nie jest to problem behawioralny, to jest problem nasz. Idzie tego kota oduczyć.
Zdaje się, że wszystko jest naszym problemem w zetknięciu z kotem, nie?
No, znaczy tak, miksja, czy ogólnie załatwianie się poza kuwetą jest problemem behawioralnym, nie tylko naszym. Tak? Więc tu zdecydowanie warto kotu pomóc. Jest to albo kwestia zdrowotna, więc jeżeli kot nam się załatwia poza kuwetą, pierwsze co robimy, badamy mocz. Bo najprawdopodobniej ma po prostu zapalenie i nie jest to problem behawioralny. Ale koty mają coś takiego jak idiopatyczne zapalenie pęcherza. Czyli ja ze stresu jestem mniej odporna i łapię jakieś choroby i stres spowodował zapalenie pęcherza, czyli siusianie poza kuwetą. Także też tak może być, pomimo że to był problem behawioralny, to i tak trzeba leczyć zdrowotnie. Lub jest to typowo problem behawioralny, bo tu coś albo z tą kuwetą, żwirkiem i tak dalej, albo mam problem z właścicielem, który coś robi i ja w ten sposób próbuję się komunikować.
I bądź tu mądry. O, to.
Dlatego moje pierwsze pytania, jak przychodzę do właścicieli, to jest pierwsze, co kot je?
Mhm.
Tak samo u psa, to jest absolutnie najważniejsze, tak? Dodatkowo kastracja, sterylizacja i jaka jest jego historia, jak przyszedł. I dopiero potem sobie rozmawiamy o tym wszystkim. I też nie robię tak, że i tak samo i z psami, i z kotami. Aha, jest ten problem, to jest takie rozwiązanie. Bo tak jak ten problem nie wyniknął z jednego naszego zachowania, tylko ileś naszych zachowań spowodowało ten problem, więc tak samo jeżeli chcę to rozwiązać, to ja muszę ileś moich zachowań zmienić, poodkładać te ziarenka na miejsce. Więc tak naprawdę pierwsze spotkanie zazwyczaj wygląda tak, że ja mówię, jak to powinno wyglądać. O, może inaczej. Chcesz zrobić prawo jazdy? To ja się nie interesuję, jak jeździsz. Ja po prostu ci mówię, jak powinieneś. Tak? Nie przychodzimy i nam nie mówią, dobra, to proszę pokazać, jak tutaj pani jeździ.
Bardzo obrazowy.
I ja wsiadam i jeżdżę. Nie, oni mi od razu mówią, jak powinnam jeździć. Co z tego, że jeżdżę od 10 lat, bo mi, nie wiem, ojciec dawał samochód po wsi.
Mhm.
To nie znaczy, że ja potrafię jeździć. Tak? I oni nie mają weryfikować, czy ja potrafię. Oni mają mnie nauczyć i powiedzieć, jak powinnam. Czyli ja też oczywiście słucham, jakie są problemy, ale ja mówię przede wszystkim, jak to powinno wyglądać. I teraz, jeżeli po miesiącu nam coś zostanie z problemów, czy mówimy o psie, czy o kocie, to dopiero wtedy skupiamy się stricte na tym problemie.
Mhm.
A z reguły ponad 90% problemów znika. Nie wiadomo, po miesiącu nie w zupełności, ale widzimy dużą różnicę, że to schodzi. Więc z biegiem czasu będzie schodziło jeszcze bardziej.
I to tak kończąc, a może i nie, bo zdaje się, że to temat rzeka jest, ale
Tak, to ja bym mogła tutaj 2 tygodnie siedzieć.
ten hejnał nam nie przeszkadza teraz.
<laughs>
Chciałem zapytać o moment, w którym powinniśmy, wiek, w którym powinniśmy przyswoić sobie kotka. Znaczy nie nasz wiek, tylko tego kotka, nie?
Nasz wiek, okej.
<laughs> Ale, no bo to wiesz, on jest taki malutki, śliczniutki, w ogóle taki instagramowy i no naprawdę ładny, ale to w jakim wieku on powinien zostać odstawiony, odebrany matce?
Malutki, puchaty, tak. Książkowo mówi się, tak jak samo jak i u psów, między 8 a 12 tygodniem. Raz dlatego, że już powyżej 8 tygodnia te koty są w miarę samodzielne, w takim sensie, że już nie potrzebują mleka, czyli mogą dostawać stały pokarm, ale wchodzą przede wszystkim i też ta odporność jest troszeczkę lepsza, ale wchodzą przede wszystkim behawioralnie w taką lukę ciekawości.
Mhm.
Przed wszystkiego się boję, wszystko jest zagrożeniem. Później jest luka ciekawości, później przez chwilę znowu wszystkiego się boję, wszystko jest zagrożeniem, chwilę przed tym, jak zaczynają mi hormony buzować. Podobnie jest u dzieci, tylko u dzieci to jest trochę bardziej rozciągnięte. Mamy te etapy wstydu. I to jest ten sam etap wstydu, jest, nie wiem, jak tam dziecko ma 2 lata, później gdzieś tam 3,5. Nie wiem, nie znam się aż tak. Ale każda, jeżeli ktoś ma dzieci, to pamięta, że tu był etap wstydu, tu gdzieś tam znowu był ten moment, kiedy dziecko się bardziej wstydziło i to jest naturalne. I tak samo u zwierząt, i u psów, i u kotów. Z reguły ta luka jest umowna między 8 a 12 tygodniem. Jeżeli byśmy mówili o naturze, czyli kiedy koty miałyby sobie samodzielnie odchodzić od matki, no bo nie od rodziców, tylko od matki.
Mhm. No to tak jest.
Samce mają ogólnie trochę w nosie. Przeszedłem, zrobiłem swoje, <laughs> tak, i idę dalej.
Koci świat jest brutalny jednak. Mhm.
Chociaż to też zależy, nie każdy kot będzie indywidualistą.
Chociaż nie tylko koci.
Nie każdy kot będzie indywidualistą. To, czy kot będzie żył w grupie, czy będzie sobie żył sam, ewentualnie z jakimś drugim kotem, zależy od dostępności zasobów. Jeżeli mam dużo partnerów seksualnych i jeżeli do wyboru, tak? I jeżeli mam dużo jedzenia, to ja będę miała w nosie terytorium. No bo co mi to terytorium robi? Mam wszystkiego pod dostatkiem, tak? Więc, ale też nie będę potrzebowała i nie mam zagrożeń, tak? Ja nie będę potrzebowała za bardzo komunikować się z innymi kotami. Więc jeżeli będę się komunikowała, to będzie wyłącznie ze względów towarzyskich. Ale jeżeli są zagrożenia lub jest jedzenia niedużo i na przykład trzeba siły tutaj zebrać, żeby to jedzenie zdobyć lub się obronić, no to wtedy robią się grupy kocie, tak? Ale tutaj nie ma za bardzo nie wiadomo jakiego rozmnażania. Z reguły jest jakiś jeden samiec, który sobie w tej grupce działa, tak?
Mhm.
I jeżeli jakieś inne samce chcą skorzystać z tej opieki i obrony, one wtedy rezygnują z rozmnażania. I to jest naturalne, nie tylko u kotów.
No i tym optymistycznym akcentem kończymy przynajmniej tą część rozmowy o kotach. Jeśli Państwo chcecie więcej, to piszcie, dzwońcie, to będzie więcej. Anna Andrysz, behawiorysta,
Tak.
behawiorysta, tak, specjalistka od psów i kotów, dietetyk i technik weterynarii i wszystko naraz.
Behawiorystka. I również dietetyk w zasadzie. I psów, i kotów, tak.
W każdym razie, gdybyście Państwo mieli pytania, piszcie, dzwońcie, nagramy jeszcze raz coś innego.
Chętnie przyjdę, tak. O psach też możemy rozmawiać.
Bardzo dziękuję. Dzięki.
Dzięki.